Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Let's Play Assassin's Creed. I dziś będziemy podróżować do Damaszku. Co nie będzie łatwe i na pewno spotkamy wiele niebezpieczeństw, ale dam radę. Zwłaszcza ja. On dziwnie skacze z tego konia. Teraz uczą nas no wchodzenia na wieżę, żeby odblokowywać mapę. To jest w każdej części. <laughs> Chyba wiecie to. Ale to tam. Dzięki Bogu gra się zapisuje nie tak na chapter. Coś pamiętałem, że jest odwrotnie. Że trzeba przejść chapter i dopiero jest zapis. Bo ja wyłączyłem wtedy, no gdy skończyliśmy poprzedni odcinek, wróciłem kilka godzin później i teraz włączyłem i pojawiłem się w tym miejscu, więc to dobra wiadomość. Nie muszę się martwić. A tak. No coś to zrobiłem. Okej. W trakcie tej przemiłej podróży zacznę ogłoszenia parafialne. Raczej przeczytam o Robercie de Sable. <clears throat> Jest o tym trochę. Ostrzegam. Zróbcie sobie herbatę. Tam taliby są, lepiej od nich uciekać. Pamiętajcie. Zróbcie sobie herbatę i teraz zaczynamy. Robert de Sable. Urodzony w 1150 roku. 11. wielki mistrz zakonu templariuszy w latach 1191-1193. Pochodzi z możnego rodu Van de Gaveni. Należały do niego posiadłości lasu ze Sur-Sarthe i Brioley. <laughs> Nie wiem, jak ja to wymówiłem, ale jestem pod wrażeniem. Jego herb to dwa czerwone krzyże na białym tle, w lewym górnym rogu i w prawym dolnym rogu oraz niebieski orzeł na żółtym tle w lewym dolnym rogu i w prawym górnym rogu. Jeśli coś zrozumieliście, to super. Koniec i Okej. Teraz stoczymy walkę, bo dawno tego nie było. Dawno tego nie było, więc... Okej. Minus. Może i dobrze. Znaczy, może fajnie. Ludzie strasznie krzyczą, o Boże. Jak się ich zabije, to oni tak wrzeszczą. Chryste Panie. Okej. A dalej, dalsze ogłoszenie. Był dwukrotnie żonaty, miał syna i dwie córki. Po śmierci drugiej żony, nie trzeciej, przepraszam, zaangażował się w organizację wyprawy krzyżowej na terenie Andegawenii i Normandii. Blisko związał się z Ryszardem Lwie Serce, dowódca floty angielskich krzyżowców podczas trzeciej krucjaty. Śluby zakonne złożył po przybyciu do Akki. Został wielkim mistrzem <coughs> dzięki wstawiennictwu Ryszarda Lwie Serce. Podczas krucjaty przekonał Ryszarda do odzyskania portów na wybrzeżu w celu budowy solidnego zaplecza przed odzyskaniem Jerozolimy. Uczestniczył... I to jest jedna ze znajdziek. Musimy zabić 60 templariuszy. I to jest pierwszy z nich. O, to są najmocniejsi goście w grze. Czemu go nie możemy zabić? No to uciekamy. Już! Okej. To są najmocniejsi goście w grze. Okej. Na czym to ja skończyłem? Ach. Uczestniczył w zwycięskiej dla krzyżowców bitwie pod Arsuf. Do tego później. Ustanowił macierzysty dom zakonu w Akce. Odsprzedał uzyskany wcześniej od króla Ryszarda Cypr Gwindowi de Lusignan, nie wykorzystując okazji utworzenia na wyspie solidnej bazy dla zakonu. Jego rządy upłynęły na nieustannych zmaganiach z armiami Saladyna, choć z drugiej strony podtrzymywał dobre osobiste kontakty z tym muzułmańskim władcą. Zmarł 8 września 1193 roku. Okej. I to jest tyle o Robercie de Sable.
Ja wolę z Assassin Wiki nic nie brać, bo wiecie, tam to jest na podstawie faktów, a nie fakt. I o Nicolo i Maffeo Polo powiem kiedy indziej. Jak będzie o nich mowa w tej grze. A to będzie za kilka części w Revelation dopiero. O Maffeo nie ma, ale w książce jest o Maffeo Polo. To jest chyba XIII wiek, z tego co się orientuję. Taliby! Galopem. Niestety przeciwnicy nas bardzo, ale to bardzo długo szukają. To jest minus. Czy to nie jest flaga? Są jeszcze flagi. Flag jest cała masa. Rodzaj też jest cała masa. Uda mi się wszystkie w Masjafie zebrać, ale to nie, trochę się naszukam, jest ich tam 20 aż. Dużo jest tam, gdzie była ta pułapka. Taka podpowiedź, jak ktoś by chciał. W mieście jest dużo. Jak napisałem o Masjafie, to mi tylko ten zamku wyskoczyło. Trochę dziwne. Lepiej się zwiększa tempo. Oh my god, jeszcze tak daleko. Ja nie dam rady. Nie mam pojęcia, czy to pobijać, czy przeżywać z wami tę podróż. O Robercie ciut było, przyznajcie. Och. Czytać na wizji nie jest dobrze. Bo niestety muszę wolno chodzić. Fajnie było... Chyba że zeza bym miał, no to wtedy lepiej by było. Jedno oko w dół, drugie w górę. <laughs> I dwie rzeczy jednocześnie. Niczym syryjski snajper. Dwa cele jednocześnie śledzi. <laughs> Zaznaczę to. To zdjęcie z syryjskim snajperem. O nie! I wcześniej mówiłem, dlaczego na razie nie warto walczyć. Ponieważ nie mamy jeszcze dobrej broni i nie możemy robić kontr. Ja tak w pierwszej części głównie walczyłem za pomocą kontr. A na razie jeszcze tej możliwości nie mamy. Więc to nie ja. Katar. Boże, jaki dźwięk.
Okej, udało mi się dotrzeć do Damaszku w 10 minut. Pamiętam, że tu bardzo długo szłem i się gubiłem, a teraz bez zerkania na mapę trafiłem, wow.
Jeśli zabraknie ci noży, uzupełnij zapasy, wracając do Masjafu albo okradając bandytów.
Okej, trudno, że jest taka paplanina o historii w tej seriale. Trzeba się czegoś uczyć. Okej. Na dzisiaj to już koniec. Nie chcę kilku rzeczy jednocześnie robić. W tym odcinku była podróż. Pamiętam, że to dłuższa jest podróż i mi to zajmie ze dwa odcinki. A to 10 minut. Na razie mamy tylko miecz i ukryte ostrze. Okej, to już koniec, a wy komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku z naszej serii Let's Play Assassin's Creed. Okej, weźmiemy jeszcze rzut okiem na miasto. Dotrzemy jeszcze do miasta. Ładny widoczek, no patrzcie. O, nawet pokazali. Jeszcze ładnie. Okej, żegnałem się, żegnałem, więc drugi raz nie muszę. I niestety koniami nie można po mieście. Tylko w trójce można koniami po mieście. W czwórce już w ogóle nie ma koni. A części z Ezio to, szczerze mówiąc, cały czas się jest w mieście. I to jest minus lokacji, jest tylko jedna lokacja. Jeszcze w dwójce jest dużo lokacji, ale w Brotherhood jest tylko jedna lokacja, się w Rzymie i tyle. To jest trochę słabe, ale jest to dość duża lokacja, więc... Chociaż nie, te też są duże. Nic nie mówiłem, okej, pa.